Cześć, witam ponownie. Szkoła Handstandu, lekcja druga. Jestem ciekaw, jak Wasze wrażenia są po pierwszych zajęciach i po pierwszej lekcji, więc jeśli możesz, to rzuć mi krótką informację na ten temat, jak udało Ci się popracować z tymi materiałami, które Ci przesłałem. A my zaczynamy lekcję drugą. Część elementów się powtórzy, część będzie nowych. Tak więc nie przedłużając, zaczynamy od rozruszania kręgosłupa, standardowo od dołu, nogi ugięte, dwadzieścia razy podwijamy i wypychamy miednicę. Pamiętaj o oddechu, rozciągasz brzuch, wdech, skracasz, wydech. Dzisiaj dodamy kolejny element do tego, pogłębienie w kolanach, pogłębienie poprzez ruch ugięcia w kolanach. Czyli wypychasz, schodzisz niżej, podwijasz, idziesz w górę. dziesięć w jedną stronę i teraz dziesięć w drugą stronę. I kółeczka, to co było, podwijamy, wypychamy, przenosimy na boki i tak dziesięć razy w jedną stronę i dziesięć razy w drugą. Pamiętaj o płynności ruchów, żeby to wyglądało lekko, przyjemnie. I pamiętasz ruchy z prawej na lewą. Teraz pokołyszemy sobie. Czyli przenosisz na prawą stronę, schodzisz w dół i wypychasz na drugą. I tak, z ugiętych nóg przechodzę do wyprostowanych. Znowu ugięte, prostuję. Może wydawać się Tobie, że to ma mało wspólnego ze staniem na rękach, natomiast to jest też budowanie świadomości tego, w jaki sposób mamy ruszać. Jeżeli ktoś nie potrafi wykonać tego ruchu, to poziom świadomości jest bardzo niski. A żeby stanąć na rękach i utrzymać swoje ciało, to musi być wysoki poziom świadomości ciała. Dlatego też te zadania. Oczywiście dziesięć w jedną stronę, dziesięć w drugą stronę i luźniutko, bioderka, głowa w miejscu.
I w drugą również dziesięć. I wypychamy do przodu i do tyłu. Do przodu, nogi lekko ugięte w kolanach, do tyłu wyprostowane, staraj się utrzymać ciężar bardziej na piętach. Tył, przód, tył. Możesz przytrzymać dłońmi do tyłu. Ok, świetnie. I wracamy do ruchów bocznych, wyższej części ciała. Czyli przeciągamy z prawej na lewą, utrzymując dolną część nisko. Jak widzisz, dzisiaj już nie skupiam się za bardzo na omawianiu tych zadań, po prostu przechodzimy. Tak, żeby też nie marnować czasu. Ty oczywiście, jeżeli ja mówię dwadzieścia, to staraj się wykonać dwadzieścia powtórzeń, więc czasami trzeba będzie sobie zastopować film i po prostu wykonać dobrze to zadanie. Gdy już wychodzi, możesz opuszczać ramiona, pilnuj tego, by barki były na jednej wysokości. I krążenia, czyli dodajemy wypychanie klatki i chowanie. Ściągamy łopatki i rozciągamy, gdy przechodzimy do tyłu. dziesięć w jedną stronę i dziesięć w drugą. Pamiętaj o oddechu, otwierasz klatkę, wdech, zamykasz, wydech. Sprawdzę, jak bateria jest ok. Nie chciałbym, żeby tak jak było ostatnio, że mi się w trakcie wyłączyła. Proste nogi i idziemy do boku, sięgając ręką jak najwyżej. Prawa strona, lewa strona z chwilowym zatrzymaniem. Ręka w górę, noga ugięta i ciągniemy mocniej, tak by poczuć rozciągający tułów. O! I jeszcze raz. O!
I skręcamy. Jeden, dwa i trzy wydech. Jeden, dwa i na trzy wydech. Unieś ramię teraz wyżej, po skosie w górę. I teraz w pozycji pochylonej. Plecy proste, łopatki ściągnięte, ramiona lekko ugięte. Jeden, dwa i trzy wydech. Jeden, dwa i na trzy wydech. Mocne szarpnięcie z dynamicznym wydechem. Świetnie. O. I przechodzimy wyżej, odcinek szyjny. Zaczniemy od razu od kółeczek, więc nogi ugięte, ramiona dociśnięte do ciała. I zaczynamy dziesięć razy w jedną stronę, pamiętając o mocnym ściąganiu do tyłu. Cała reszta ciała wyizolowana, tylko sama głowa. I dziesięć w drugą. Świetnie. Kilka ruchów prostych. Odchylamy głowę i pochylamy. Gdy odchylasz głowę, otwórz usta, jakbyś chciał, i zamykaj. Jakbyś chciał, chciała, rzuć gumę. I cały czas w tym czasie pchaj głowę do tyłu. I w dół. Dociśnij. Jeszcze raz do tyłu. I jeszcze raz dociśnij. Ok. Na boki. Raz prawa, raz lewa. Patrz przed siebie, sięgaj uchem jak najbliżej do barku. I pomagamy sobie drugą ręką. Ściągamy, unosimy ramię, przyklejamy ucho do barku. Teraz opuszczamy barki w dół i aktywnie ramię ciągnie do dołu.
Od pięciu do dziesięciu sekund i zmiana druga strona. Dociskamy. Ramię w górę, opuszczamy dwa barki i aktywnie ramię w dół. Świetnie. Skręcamy, lewa, prawa i krążenia. Oczy otwarte. Jak największe koła. I w drugą stronę. Świetnie. I pozginamy trochę i poodchylamy kręgosłup w całości, więc proste nogi, stopy razem. Rolujesz kręgosłup od odcinka szyjnego i powoli schodzimy w dół. O, w dole zostań chwilę. Poddychaj, wydech, wdech. Nabierz powietrza i powoli wciągaj z powrotem do góry. Głowa na samym końcu. Stopy szerzej, pośladki spięte, głowa, barki, klatka. Idziemy do tyłu. O. Ponownie w dół i w górę. I ostatni raz do tyłu. Próbuj dalej pójść. Świetnie. I możemy powiedzieć, że pracę nad kręgosłupem dzisiaj mamy zakończoną. Przechodzimy dalej. Teraz przygotowanie. Zaczniemy od przygotowania obręczy barkowej, więc potrzebujesz czegoś takiego jak ja, na przykład kija od miotły lub po prostu kija prostego. Unosisz w górę nad głowę i dziesięć razy wyciągamy i ściągamy łopatki. Wdech do góry, wydech w dół.
Teraz przód, tył. Rozciągasz i ściągasz do tyłu. Ok? Teraz coś dla nadgarstków. Przytrzymaj jedną dłonią przy samym brzegu, druga dłoń jest otwarta i po prostu przytrzymuje kij. Zadanie polega na przyciągnięciu pięści do brzucha, następnie bez rozluźniania palców skręcasz nadgarstek i dłoń do środka, prostujesz ramię w łokciu i odwodzisz na zewnątrz. Wracasz do tej samej pozycji. Powtórz dziesięć razy na lewą stronę i dziesięć razy na prawą. Bardzo ważna rzecz, nie rozluźniamy trzymania, czyli ściśnij mocno palce na kiju i cały czas staraj się utrzymać je wszystkie w tej samej pozycji. dziesięć i dziesięć druga strona. Nie wystarczy ruch tylko w dół, musisz jeszcze odciągnąć ramię do boku. Pozycja wyprostowana. Świetnie. To samo zadanie, ten sam ruch wykonaj nad głową, gdzie kij znajduje się bardziej z tyłu i pięść idzie za głową, a nie z przodu. Żeby mocniej wymusić pracę obręczy barkowej, staraj się utrzymać pięść z kijem za głową. Oczywiście dziesięć jedna i dziesięć druga strona. W tym samym czasie pracujesz nad nadgarstkiem, nad łokciami i nad obręczą barkową. Świetne zadanie. I trzecia, najtrudniejsza wersja z tyłu.
Na początku może wydawać się bardzo trudne i też niewykonalne, więc się nie zrażaj. Ten sam ruch. Przyciągam do wysokości pośladków. Możesz następnie lekko wypchnąć biodra do przodu, żeby zmieścić rękę, a później tą wolną ręką wypchnij, tak żeby ramię się wyprostowało. I dziesięć razy prawa strona i dziesięć razy strona lewa. Kolejne zadanie, złap nieco szerzej niż szerokość barków, unieś ramiona do góry i ściągaj łopatki, przenosząc kij do tyłu. Nie prowadź go w dół, na razie tylko i wyłącznie do tyłu. Lekko w przód, rozluźniasz łopatki, mocno do tyłu, rozciągasz. Dodatkowo mamy rozciąganie klatki piersiowej i zaczynamy lekko uginać. Gdy już przeniesiesz do tyłu, zacznij lekko ściągać kij w dół. Pilnuj tego, by nie odchylać się, nie wypychać bioder. Zepnij brzuch, zepnij pośladki. I dziesięć razy. Trzymając kij przed sobą, wykonaj dziesięć obrotów. Cały czas trzymając zablokowane łokcie, proste ramiona. dziesięć razy w jedną stronę i dziesięć razy w drugą. Dąż do tego, by ten ruch był płynny. Chwyć kij kciukiem i palcem wskazującym od środka i przyciągnij go do wysokości łokcia, tak żeby był w linii przedramienia. Pod łokciem złap. Pilnuj tego, by twój łokieć był na wysokości barku i zacznij ciągnąć. Ciągnij tą ręką z dołu, unosząc kij do góry, a twoja dłoń ucieka na zewnątrz. Dzięki temu dogrzejemy jeszcze mięśnie naramienne i świetnie działa to też na łokcie. dziesięć razy z chwilowym przytrzymaniem, wydech i to samo na drugą stronę.
I rozluźniamy stawy w łokciach, więc krążenia. I jeszcze szybciej, jeszcze szybciej. I w drugą stronę. Jeszcze więcej i szybciej. I luz. Kąt prosty. dziesięć razy. Wdech i wydech. Następnie dziesięć razy z prawej na lewą. Wdech i wydech. Nadgarstki. W drugą stronę. Rozluźniamy. Do środka. I to, co już było i znasz. Do góry dłonie i w dół. dziesięć razy z chwilową pauzą i z napięciem. Do środka i kółeczka. I dziesięć w drugą. Przechodzimy dalej. Odpocznij chwilę, weź łyczek wody.